Dwie sale, wielka na tysiąc osiemset osób i kameralna, która przyjmie trzystu melomanów. sześćset siedemdziesiąt punktów świetlnych zmiękczających rysunek wszystkich elementów wnętrza i pięćset reflektorów umożliwiających wzbogacenie koncertu o niezwykłe efekty. Wyróżniająca się wyjątkową architekturą nowa siedziba Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach zostanie uroczyście otwarta pierwszego października bieżącego roku. Uczestnicząc w konferencji prasowej, poznaliśmy wnętrze tego niesamowitego budynku.
Stworzyć w środku miasta, takiego jak Katowice, budowlę, która w tak niezwykły sposób wpisuje się w to miasto, a jednocześnie może być dla następnych pokoleń synonimem naszej epoki i nowoczesności, to naprawdę duża rzecz. Kiedy wchodzi się do tego budynku, to ma się wrażenie, że, że jest on taką wyszlifowaną bryłą antracytu ukrytą w szkatule wspominającą Nikiszowiec. I ma w sobie i odniesienia do Górnego Śląska, i odniesienia do pracy ludzi, ale też jest bardzo muzyczny. Ta harmonia lizen i pionów okien, te czerwone ościeża mieniące się w świetle słońca razem z tą szarą cegłą z patoki tworzą tak niezwykle harmonijną kompozycję architektoniczną w tym miejscu, że będzie on przyku-, ona przykuwała wzrok przyjeżdżających do Katowic na pewno jeszcze przez pokolenia.
Póki co jest to największa sala filharmoniczna, nie mylmy z innymi salami jak Teatru Wielkiego Opery Narodowej w Warszawie, bo tam też jest około tyle miejsc, było planowane chyba na więcej, dwa tysiące coś, ale potem ze względów bezpieczeństwa strażacy nie pozwolili, jest też chyba około tysiąc osiemset miejsc. Nie, sala filharmoniczna jest pierwsza, z tym, że no po prostu nie udało się wcześniej we Wrocławiu też o tych gabarytach ukończyć wcześniej, bo we Wrocławiu Narodowe Forum Muzyki to też jest tysiąc osiemset miejsc i trzy sale kameralne, oni mają tam bardzo dużo zespołów, które będą y, się produkować tam, tam wewnątrz, będzie, będą miały swoją siedzibę. I życzymy jak najlepiej kolegom z Wrocławia, będą to dwie tej wielkiej wielkości sal w Polsce. Dyrektorowi chodzi o to, że, że tak jak my wspaniale słyszymy orkiestrę i słyszymy nie jakąś zbitą masę, tylko będziemy mogli każdego muzyka usłyszeć z osobna, a jednocześnie ta selektywność nie zakłóca harmonii współbrzmienia. Tak samo oni słyszą się wzajemnie znakomicie, słyszą sami siebie i swoich kolegów, i jako grupę, i, i osobno. No to jest najwyższe wymogi akustyczne zostały spełnione. Bardzo często jest tak, że publiczność jest zachwycona, a muzycy mówią, ale my się źle na estradzie słyszymy. Przecież ta orkiestra koncertuje. Ta orkiestra zrobiła bardzo wiele tournée zagranicznych i była w dziesiątkach, dziesiątkach sal na całym świecie, z wyjątkiem Afryki yy, i Arktyki, gdzie sal raczej nie ma, prawda? To tak orkiestra koncertowała.
I to też było ważne, że my przy projektowaniu sali wnosiliśmy nasze uwagi, żebyście nie popełnili takiego błędu, żebyście śmakiego nie popełnili. Jest opera w naszym, naszym państwie, która jest świeżo wybudowana, gdzie fortepian nie może wjechać przez drzwi na estradę, ponieważ są parę centymetrów za wąskie i trzeba odkręcać nogi, stawiać go pionowo i na wózku wozić, prawda? Takie detale, takie bzdury. Trzeba było o wszystkim pamiętać, o rozwiązania jakieś w garderobach muzyków, w ćwiczeniówkach, żeby to wszystko było przyjazne i to się wszystko tutaj udało. Krok po kroku wszyscy wspólnie mieliśmy uwagi do projektanta, który to wszystko uwzględnił. Także jesteśmy też dumni, bo to w jakiś sposób no, uczestniczyliśmy w tym procesie i, i, i no, na pewno jeszcze będzie dużo do poprawienia, jakichś takich drobiazgów, detali, ale nie na sali. Sala, sala jest fenomenalna i sam Toyota z firmy Nagata Acoustics był zadowolony z własnego dzieła.
Siedziba Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia jest już niemal gotowa. W środku trwają ostatnie prace wykończeniowe, a my z niecierpliwością czekamy na pierwszy koncert, który odbędzie się pierwszego października.